Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy, 18 kwietnia, w Wielki Piątek. Dzisiaj słyszymy ten długi, piękny fragment, opis męki Pana Jezusa. Chcemy go wysłuchać, a potem jeszcze krótko może jakąś jedną myśl refleksji Wam zostawię na ten Wielki Piątek. Duchu Święty, prosimy Cię, poprowadź nas, abyśmy umieli zobaczyć i doświadczyć to, co wycierpiał Pan Jezus, abyśmy w tej męce zobaczyli też prawdę o nas samych, abyśmy zobaczyli, jak cenny jest człowiek i to, że został odkupiony krwią Boga człowieka. Przyjdź, Duchu Święty, do naszych serc. Z Ewangelii według świętego Jana. Kiedy Jeszua powiedział to wszystko, poszedł wraz ze swymi Talmidim na drugą stronę potoku, który zimą płynie przez dolinę Kidronu, na miejsce, gdzie rósł gaj drzew. I wraz ze swymi Talmidim wszedł do niego. A Juda, który go wydawał, też znał to miejsce, bo Jeszua często spotykał się tam ze swymi Talmidim. Juda poszedł tam więc, zabierając oddział żołnierzy rzymskich i kilku strażników świątynnych, przydzielonych przez głównych Kohanim i Pruszim. Mieli ze sobą broń, lampy i pochodnie. Jeszua, który wiedział o wszystkim, co ma się z nim stać, wyszedł do przodu i zapytał ich: Kogo chcecie? Jeszui z Nazaret, odpowiedzieli. Rzekł im: Jam jest. A stał z nimi też Juda, ten, który go wydawał. Kiedy powiedział: Jam jest, cofnęli się i upadli na ziemię. Więc zapytał ich jeszcze raz: Kogo chcecie? I powiedzieli: Jeszui z Nazaret. Powiedziałem wam, jam jest, odrzekł Jeszua. Więc jeśli to mnie chcecie, dajcie odejść tym innym. Stało się tak, aby wypełniło się to, co on powiedział. Nie utraciłem żadnego z tych, których mi dałeś. Wtedy Szymon Kefa, który miał miecz, wyjął go i uderzył niewolnika Kohena Hagadola, odcinając mu prawe ucho. A niewolnik miał na imię Melech. Jeszua powiedział do Kefy: Włóż swój miecz z powrotem do pochwy. To kielich, który dał mi mój ojciec. Czyż mam go nie wypić?
Zatem oddział żołnierzy rzymskich i ich dowódca wraz ze strażą świątynną Judejczyków pojmali Jeszuę, związali go i zaprowadzili najpierw do Anana, teścia Kajafy, który owego pamiętnego roku był Kohenem Gadolem. To właśnie Kajafa doradził przedtem Judejczykom, że dobrze byłoby, gdyby jeden człowiek umarł za lud. Szymon Kefa i jeszcze inny Talmid poszli za Jeszuą. Ten drugi Talmid był znany Kohenowi Hagadolowi. Poszedł z Jeszuą na dziedziniec Kohena Hagadola, lecz Kefa stał na zewnątrz przy bramie. Więc ten drugi Talmid, znany Kohenowi, wyszedł z powrotem na zewnątrz i porozmawiał z kobietą pilnującą bramę, a potem wprowadził Kefę do środka. Kobieta przy bramie powiedziała do Kefy: Czy ty nie jesteś następnym z Talmidim tego człowieka? Powiedział: Nie, nie jestem. A niewolnicy i strażnicy rozpalili ognisko, bo było zimno, i stali naokoło, grzejąc się. Kefa dołączył do nich i stał tam, również się grzejąc. Kohen Hagadol wypytywał Jeszuę o jego Talmidim i o to, czego nauczał. Jeszua odrzekł: Przemawiałem do wszystkich otwarcie. Zawsze nauczałem w synagodze albo w świątyni, gdzie spotykają się wszyscy Żydzi, i niczego nie mówiłem w tajemnicy. Dlaczego mnie więc wypytujesz? Przepytaj tych, którzy słyszeli, co do nich mówiłem. Przecież oni wiedzą, co mówiłem. Na te słowa jeden ze strażników tam stojących uderzył Jeszuę w twarz i powiedział: Tak się rozmawia z Kohenem Hagadolem? Jeszua odrzekł mu: Jeśli powiedziałem coś źle, oznajmij publicznie, co było złe. Ale jeśli miałem rację, to czemu mnie bijesz? Więc Anan odesłał go wciąż w pętach do Kajafy, Kohena Hagadola. Tymczasem Szymon Kefa stał i ogrzewał się. Powiedzieli do niego: Czy ty również nie jesteś jednym z jego Talmidim? Zaprzeczył, mówiąc: Nie, nie jestem. Jeden z niewolników Kohena Hagadola, krewny tego, któremu Kefa odciął ucho, powiedział: Czy ja cię z nim nie widziałem w gaju? I znów Kefa zaprzeczył i w tej samej chwili zapiał kogut.
Powiedzili Jeszuę od Kajafy do siedziby namiestnika. Był już wczesny ranek. Nie weszli jednak do budynku dowództwa, bo nie chcieli skalać się rytualnie, aby móc spożyć wieczerzę w Pesach. Więc Piłat wyszedł do nich na zewnątrz i powiedział: Jakie macie zarzuty przeciwko temu człowiekowi? Odpowiedzieli: Gdyby niczego złego nie uczynił, to byśmy go do ciebie nie prowadzili. Piłat rzekł do nich: Zabierzcie go i osądźcie według waszego prawa. Judejczycy odparli: Nie mamy mocy prawnej, aby skazywać kogoś na śmierć. Stało się tak, aby się wypełniło, co powiedział Jeszua o tym, w jaki sposób miał umrzeć. Piłat wrócił więc do siedziby dowództwa, wezwał Jeszuę i powiedział do niego: Czy jesteś królem Żydów? Jeszua odrzekł: Pytasz o to sam z siebie, czy inni ci o mnie powiedzieli? Piłat odrzekł: Czy ja jestem Żydem? Twój własny naród i główni kochanim oddali cię w moje ręce. Co uczyniłeś? Jeszua odrzekł: Moja władza królewska nie ma umocowania w porządku rzeczy na tym świecie. Gdyby tak było, moi ludzie walczyliby, abym nie został pojmany przez Judejczyków. Lecz moja władza królewska nie pochodzi stąd. Czyli powiedział do niego Piłat: Jesteś jednak królem? Jeszua odrzekł: Ty mówisz, że jestem królem. Ja narodziłem się po to i po to przyszedłem na świat, aby złożyć świadectwo o prawdzie. Każdy, kto należy do prawdy, słucha mnie. Piłat zapytał go: Co to jest prawda? Powiedziawszy to, Piłat znów wyszedł na zewnątrz do Judejczyków i powiedział im: Nie znajduję podstaw do zarzutów przeciwko niemu. Macie jednak zwyczaj, abym na Paschę wypuszczał jednego więźnia. Czy chcecie, żebym wam wypuścił tego króla Żydów? Ale oni wrzasnęli: Nie, nie tego człowieka, ale Barabbę. Barabba był wywrotowcem. Wtedy Piłat zabrał Jeszuę i kazał go wychłostać. Żołnierze ukręcili gałązki z ciernia w kształt korony i włożyli mu na głowę. Odziali go w purpurowy płaszcz i podchodzili do niego, powtarzając w kółko: Witaj, o królu Żydów! I bijąc go po twarzy.
Piłat jeszcze raz wyszedł na zewnątrz i powiedział do tłumu: Posłuchajcie, wyprowadzę go tu do was, żebyście zrozumieli, że nie znajduję zarzutów przeciwko niemu. I Jeszua wyszedł w koronie z cierni i purpurowym płaszczu. Piłat powiedział do nich: Spójrzcie na tego człowieka. Kiedy główni kohanim i strażnicy świątynni ujrzeli go, zawołali: Zabić, ukrzyżuj go. Piłat powiedział do nich: Sami go weźcie i sami go ukrzyżujcie, bo ja żadnych zarzutów przeciwko niemu nie znajduję. Judejczycy odpowiedzieli mu: My mamy prawo. Według tego prawa on powinien zostać stracony, bo czynił z siebie Syna Bożego. Słysząc to, Piłat jeszcze bardziej się wystraszył. Poszedł z powrotem do siedziby dowództwa i zapytał Jeszuę: Skąd jesteś? Ale Jeszua nie odpowiedział. Więc Piłat powiedział do niego: Nie chcesz ze mną rozmawiać? Czy nie rozumiesz, że mam władzę albo cię wypuścić, albo kazać cię ukrzyżować? Jeszua odrzekł: Nie miałbyś nade mną żadnej władzy, gdyby ci nie została dana z góry. Dlatego ten, który mnie tobie wydał, jest winny większego grzechu. Słysząc to, Piłat usiłował znaleźć jakiś sposób, żeby go uwolnić, ale Judejczycy krzyczeli: Jeśli uwolnisz tego człowieka, to znaczy, że nie jesteś przyjacielem cesarza. Każdy, kto się podaje za króla, sprzeciwia się cesarzowi. Kiedy Piłat usłyszał, co mówią, wyprowadził Jeszuę na zewnątrz i usiadł na tronie sędziowskim w miejscu zwanym Brukiem, po aramejsku Gabbata. Było około południa w dniu przygotowania Pesach. Powiedział do Judejczyków: Oto wasz król. Oni zawołali: Zabierz, zabierz go, ukrzyżuj. Piłat rzekł do nich: Chcecie, żebym króla waszego ukrzyżował? Główni kohanim odparli: Nie mamy innego króla prócz cesarza. Wtedy Piłat wydał im Jeszuę, aby go ukrzyżowano.
Zabrali więc Jeszuę. Sam dźwigając krzyż, wyszedł na miejsce zwane Czaszką, po aramejsku Golgota. Tam przybili go do krzyża razem z dwoma innymi, po jednym z każdej strony, a Jeszuę w środku. Piłat kazał też napisać i przybić na krzyżu informację, która głosiła: Jeszua z Nazaret, król Żydów. Wtedy Judejczycy wielu czytało tę informację, bo miejsce, gdzie przybito Jeszuę do krzyża, było blisko miasta, a była ona wypisana po hebrajsku, łacińsku i grecku. Główni kochanim Judejczyków powiedzieli więc do Piłata: Nie pisz król Żydów, ale powiedział: jestem królem Żydów. Piłat odparł: Com napisał, napisałem. Kiedy żołnierze przybili Jeszuę do krzyża, wzięli jego szaty i podzielili je na cztery części, po jednej dla każdego żołnierza. I została jeszcze spodnia tunika. A tunika była utkana bez szwów, od góry do dołu, z jednego kawałka. Powiedzieli więc sobie: nie powinniśmy rozdzierać jej na kawałki, ciągnijmy o nią losy. Stało się tak, aby wypełniły się słowa Tanach. Podzielili moje szaty, moje ubrania między siebie i grali o moją szatę. Dlatego żołnierze tak postąpili. Opodal miejsca egzekucji Jeszui stała jego matka, siostra jego matki Miriam, żona Klofy oraz Miriam z Magdali. Kiedy Jeszua ujrzał swą matkę i Talmida, którego kochał, stojących tam, powiedział do swej matki: Matko, oto twój syn. Potem powiedział do Talmida: To jest twoja matka. I odtąd Talmid ów zabrał ją do swego domu. Potem, wiedząc, że wszystkie rzeczy osiągnęły już swój cel, Jeszua, aby wypełnić słowa Tanach, powiedział: Pragnę. Było tam naczynie pełne taniego, kwaśnego wina. Zamoczyli więc w tym winie gąbkę, zatknęli ją na hizop i podali mu do ust. Kiedy Jeszua skosztował octu, powiedział: Wykonało się. Opadła mu głowa i oddał ducha.
Był to dzień przygotowania i Judejczycy nie chcieli, żeby ciała pozostawały na krzyżach w szabat, ponieważ był to szczególnie ważny szabat. Poprosili więc Piłata, aby kazał połamać im nogi i usunąć zwłoki. Przyszli żołnierze i połamali nogi pierwszemu człowiekowi ukrzyżowanemu obok Jeszui, potem nogi drugiego. Ale gdy podeszli do Jeszui i spostrzegli, że już umarł, nie łamali mu nóg. Jednak jeden z żołnierzy przebił mu włócznią bok i od razu wypłynęła krew i woda. Człowiek, który to widział, zaświadczył o tym, a jego świadectwo jest prawdziwe. I wie on, że mówi prawdę, abyście i wy mogli zaufać. Bo rzeczy te wydarzyły się, aby wypełnił się ten fragment Tanach. Ani jedna z jego kości nie będzie złamana. A jeszcze inny fragment mówi: będą patrzeć na tego, którego przebili. Potem Józef z Ramataim, który był talmidem Jeszui, ale potajemnie, ze strachu przed Judejczykami, zapytał Piłata, czy może dostać ciało Jeszui. Piłat dał zgodę. Józef więc przyszedł i zabrał ciało. Również Nagdimon, który z początku przyszedł do Jeszui nocą, przyszedł i przyniósł ponad 30 kilogramów wonności, mieszanki miry i aloesu. Wzięli ciało Jeszui i owinęli je w lniane prześcieradła wraz z wonnościami, zgodnie z judejskim zwyczajem pogrzebowym. Niedaleko miejsca, gdzie go stracono, był ogród, a w ogrodzie nowy grób, w którym jeszcze nikogo nie pochowano. A ponieważ był to dla Judejczyków dzień przygotowania i ponieważ grób był niedaleko, tam właśnie pochowano Jeszuę. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. <clears throat> Kochani, 17 minut trwa ta Ewangelia, która opisuje mękę Pana Jezusa. Jest to niesamowicie wzruszające i piękne, kiedy wyobrażamy sobie Pana Jezusa stojącego na sądzie przed ludźmi, a potem Jezusa, który mówi: pragnę i oddaje życie. Pragnę oddać życie za was, za każdego z was.
Niesamowity jest to moment, w którym dzisiaj też jesteśmy, Wielkiego Piątku. Jest to adoracja krzyża. Krzyża, który jest dla nas znakiem wielkiej miłości, wielkiego, wielkiego zbawienia. Krzyża, który cały Wielki Post trzymałem w ręce, kiedy głosiłem Słowo Boże. I wiele razy odwoływałem się w tych słowach różnych, mówiących o nawróceniu, o tym, że życie nasze przemija, że w proch się obrócimy. Wiele razy odwoływałem się do tego krzyża, trzymając go w ręce i mówiłem, te słowa, które głoszę z ambony, są napisane krwią Jezusa. To nie jest jakaś teoria, którą ktoś sobie kiedyś wymyślił, ale każde z tych słów zostało przypieczętowane i napisane Jego przenajdroższą, przenajświętszą krwią. A jest to krew Boga i człowieka. Krew, która została nam podarowana jako usprawiedliwienie. I kochani, kiedy dzisiaj Piłat stoi przy Jezusie i pyta się, cóż to jest prawda, co to jest prawda, to Pan Jezus mówi do niego, że On przyszedł na ten świat, aby dać świadectwo prawdzie, aby pokazać już raz na zawsze, że jest tylko jedna prawda. Tą jedną, jedyną prawdą jest Jezus Chrystus. On jest drogą, prawdą i życiem. I mamy to szczęście, że ten Bóg, który zaprasza nas do poznania tej prawdy, nie jest Bogiem mściwym, również na tych, którzy Go krzyżowali. Nie jest Bogiem wymagającym, tak jak rodzic czasami wymaga ponad siły swojego dziecka. Nie jest Bogiem, który nas okłamuje, który nas zwodzi, jak programy czy politycy przed wyborami prezydenckimi wiele razy to czynią. Ale jest to Bóg prawdy, Bóg, który daje się zabić. Ciekawe swoją drogą, gdyby ktoś komuś zadał takie pytanie, a da się Pan zabić za to, co Pan mówi? Myślę, że wielokrotnie wycofywaliby się bardzo szybko, niczym szczury z tonącego okrętu, bo wiedzieliby, czym to grozi. Chrystus tego nie uczynił. Chrystus do samego końca, wisząc i cierpiąc, wypowiada słowo pragnę, pragnę, pragnę. Pragnę, żebyś mnie, człowieku, pokochał. Pragnę, żebyś mnie, człowieku, poznał i żebyś w tym krzyżu, w tym znaku krzyża odnalazł swoje zbawienie. Chrystus tego pragnie.
Dzisiaj, kiedy będziemy na liturgii wielkopiątkowej, będziemy klękać przy krzyżu, całować ten krzyż. Kochani, uczyńcie to tak, jakbyście podeszli na Golgocie do krzyża i rzeczywiście ucałowali stopy, czy dłonie, czy serce Pana Jezusa tam właśnie, przy tych krzyżach, przy których klękniecie w liturgii wielkopiątkowej. Nie tylko chodzi o jeden wieczór Wielkiego Piątku, ale tak naprawdę chodzi o codzienność, żebyśmy byli ludźmi, którzy kochają prawdę, co za nas umarła na krzyżu. Życzę Wam takiego pięknego, błogosławionego dzisiaj, cichego też dnia tego Wielkiego Piątku, byśmy jeszcze raz w naszych sercach i w naszych uszach usłyszeli, wybrzmiała prawda, którą jest Jezus Chrystus, Król Wszechświata, oddający życie za biednych grzeszników. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo Wam dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Życzę naprawdę błogosławionych chwil przy krzyżu Pana Jezusa. Z Panem Bogiem i do jutra, jeśli Bóg da.